Dzień dobry, witam w recenzji Level Up Coconut Lemon Flavor Energy Drink.
Ale wiesz, bez marginesu, bez niczego, bez
Przejdź na następny poziom, więcej plus.
Ja potem staram się tych, co mają lepsze, ocenić lepiej, bo po to mamy tą skalę, prawda?
No to tak, puszka.
Dobra, czyli nie ma tylko Wałki i Garbca.
Puszka jest taka se.
20, 18 was powinno być. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Myślę, że mogę dać jej 2 albo no, 3 na 10. Ale to teraz robimy sru.
Jest dzisiaj 10 osób. Zaraz wymienię. Radek, bo cię nie było ostatnio. Potem Denis, którego nie ma.
Zapach test.
Adrian Pandora.
Pachnie jak kokos.
Potem Krzysiu.
Ale pachnie fajnie.
Potem Bartek Podszewski, potem Filip i Dominik i Dawid Panic i jeszcze Bartek Pierończyk i Paweł Wawrzynek.
Myślę, że mogę mu dać 7,5 na 10.
Wam rozdam dzisiaj, bo pozostałe osoby napisały list motywacyjny i mają oceny.
Dobra, 7,5 na 10.
Więc dzisiaj jeszcze tego filmu nie wpuszczałam, tylko rozdam wam. Od razu wam pokażę na monitorze też list motywacyjny.
Smak jest dobry. Kokosowo-lemonowy. Dobry jest.
List motywacyjny pisze się zawsze na formacie A4.
Smak 8 na 10 jak wchodzi.
To nowość.
Panie, mam pytanie, też trzeba tą klauzulę o ufności
Tak, też.
Tak samo jak CV.
Tylko najwyżej ci dam taki druk ze CV, żebyś sobie przepisał, bo tu go nie ma, a na tych wzorach może się pojawić, ale stary. Dobra. Radek, kto jeszcze? Te osoby, które wymieniłam.
Kurwa. Zmieniłem się na Chińczyka. Dobra, szybko. Jak wchodzi, oceniam na 2. Wszedł fajnie.
Jak nie dałeś? Ja nie mam tego, dałeś tylko CV.
Tu jest panic.
Tak? No to zaraz
Tu jest Karol śpi. Do widzenia.